Widzowie, z tej strony Nexor. Witam was widzowie w naszej serii LEGO Marvel Avengers. Jak się odcinek wam spodoba, zostawcie łapeczkę w górę, subika zostawcie po 3, zostawcie widzowie 3 do 4 łapek w górę, a my zaczynamy Marvel Avengers. W dzisiejszym odcinku poznajcie nowych, bo poznamy sobie na początek. Mamy czarną Thora, Thor od Atsu, mamy Hawkeye Atsu, nowy styl, Ameryka Atsu, nowy styl, Iron Man nowej zbroi i zaczynamy misję fabularną w dzisiejszym odcinku. Łapa 3 do 4 w górę, jak uda się wam wbić 10 łapek w górę, to dam wam małą niespodziankę. Jak uda wam się wbić 10 łapek w górę, dostaniecie jeszcze dodatkowo przed 27 grudnia dostaniecie nowego Nexorcrafta dwójkę, ale musicie wbić 10, tak o 11, 10 łapek w górę i wam wtedy podam na kolejnego odcinka, kiedy wyjdzie nowy, dwa pierwsze odcinki Nexorcrafta. I dostaniecie jedną starą nutkę przed Sylwestrem i będzie ona chyba 28 albo 29 będzie nutka przed Sylwestrem, stara moja od NX, stara nutka, od NX stara nutka. NX jeszcze nie wraca, ale NX chce zrobić dla was niespodziankę i chce wam wrzucić starą nutkę swoją, którą kiedyś nagrał, ale nie wiedział, co ją wrzuci, nie wiedział, co ją będzie wrzucał, sobie będzie coś innego robił. I chciałby dla was wrzucić starą nutkę, powiem. Ma jedną starą nutkę nagraną i chciałbym wrzucić. Będzie oprócz tego live z nowego update'u otwieranie prezentów i będzie wtedy live pokazania wszystkiego, całego update'u nowego, bo cały update Fortnite'a miałem nagrać ostatnio, live'a zrobić, ale pomyślałem sobie, będzie lepiej, jak zrobię live o nazwie świątecznego update'u i ten cały update z wszystkich trybów połączę w jeden live razem ze świętami. Oprócz tego, no tak. Możecie jeszcze oprócz tego, powiem wam, wbić na kanał TheKosy, a my zaczynamy teraz misję. No. O. O kurde. Patrzcie. O kurde. Nie. Dzisiejszy odcinek będzie, nie wiem jaka misja, ale mówię wam. Po prostu. Chciałbym na X do was wrzucić jedną swoją starą nutkę, damy mu, niech wrzuci. Ale będzie powrót w nowym roku NX, myślę, że będzie powrót z nowym dziełem. Bo jeszcze jako NX nie nagrywałem żadnej nuty. NX i Nexor to jest jedna osoba, jak to kiedyś powiedziałem. A jako NX jeszcze nic nie nagrałem, dlatego NX wam wrzuca starą nutkę swoją, czyli ja wrzucam moją starą jedną nutkę. Bo to mam jako NX tylko to gotowe, a więcej nie mam nic gotowe. Bo jako NX jeszcze nic nie robiłem w tym roku. Co ty robisz, Tony Stark? Dobra, mamy Capstone.
Patrzcie. Ale teraz Torem nie musimy grać, powiem wam. Teraz zamiast Tora jest lepsza postać, która daje nam prąd. I nie trzeba ładować żadnego Tora. Popatrzcie, jak pójdziecie tu, to macie dwie postacie będziecie mieli pokazane, patrzcie. Gdzie to jest pokazane? Podobno miało być pokazane. Nie ma. Nie ma. A chyba Thor, możecie z czarną wdową to zrobić podobno, jak wiem. Chyba jest nie możecie, bo czarna wdowa tego nie ma. Pamiętam, że miała. Jest, ma. Ma jednak. Widzicie? Mówiłem wam, że możecie czarną wdową to zrobić. Ale łapa, subik, a my kontynuujemy naszą piękną grę Marvel Avengers. Chyba wy chcecie, no, chyba na tym odcinku, myślę sobie na odcinku tym pogadamy sobie na temat nowego Lego Batmana, bo chciałbym wam powiedzieć, jakie serie mogą być przed Lego Batmanem nowym. Co się szykuje tym nowym Lego Batmanem za serię? Bo szykują się mocne serie. Nie takie dość słabe jak jakieś strażnicy. Szykują się dość mocne serie, powiem wam. Jak dość mocna seria, to tak dość mocny kanał. Szykuje się. Jezu, bo co nam kazaliście iść tu? To po co? No.
We're locked down out here.
No. Dość mocne serie się szykują, tak jak mocny... Dobra, mogę wam teraz powiedzieć. Szykuje się... Będę na pewno serię Lego Batman 3 na pewno mam plan na z Batmanem nowym. Z nową grą od TT Games. Na pewno Lego Super Heroes dwójkę, jedynkę jak się uda nagramy. Jurassic Park na pewno bym chciał nagrać jeszcze dla was, jak się będziecie chcieli. A to nie wiem, wyjdzie to wszystko. Ten cały... W następnym roku wyjdą te serie wszystkie. Nie wiemy ile będziemy mieć zaplanowanych serii, a ile Nexorcraft nowy będzie trwał. Bo tego Nexorcrafta tylko robię dlatego, bo wy go lubicie oglądać. Tak bym czary Minecrafta nie robił. Ale myślę sobie, że niedługo może by się zmienić teraz z Minecraftem. Bo nowy Nexor, bo zostacie sobie Nexorcrafta, a potem będzie seria z Minecraft, ale to już będzie takie dość mniejsza seria z Minecraft. Okej, chodź.
Brawo. Mamy. No myślę, że dużo fajnych serii może wyjść w przyszłym roku. Myślę, że fabułki wrócą tak stałe. Takie fabułki jak kiedyś były wrócą. Serie fabularne. Myślałem nad Ghost of Yotei, ale wiem, że ta gra za długa. I dużo i z widzami na live'ach na ten temat gadałem. Oglądacie to już gadam na temat o live'ach, które już były. Bo wy to oglądacie wszyscy, wy już to oglądacie, które mamy któryś grudzień, a ja już miałem live'a z Ghost of Yotei. No, mówię wam, miałem taki plan, ale myślałem, że nie ma sensu, bo tak ta gra ma prawie 40 albo 50 odcinków, gdyby sobie na 100%, a ja Horizona schodziłem, to schodziłem poboczne rzeczy. No, słuchajcie cutscenki, bo to jest bardzo fajna rzecz. Ja bardzo polubiłem tą rzecz w tym grze.
Dr. Bruce Banner was understandably a little hesitant to bring back the Hulk into battle with the Avengers, so he and Tony Stark developed a few safeguards in case the green guy decided to go on the rampage.
Chyba już jest 9. odcinek z Lego.
The specialized Iron Man Hulkbuster armor can be dispatched from Tony's Veronica satellite anywhere in the world as a last resort.
Okej. Zbieramy znajdźki.
Sounds more effective than mellow jazz, bongo drums, or a big bag of jelly beans.
Dobra. Okej.
Lights, disco lights. One, one, one. Now, Minister, where were we?
Git. Kurde, przepraszam.
Yeah.
Sorry.
Strucker's prize pupils. With the man in charge.
Let's talk business.
Want a candy?
Co ja zrobiłem już to? Na pewno mam dla was małe dwie niespodzianki, ale to już wam będę zdradzał, jak będzie bliżej końca naszego grudniowego daily.
Vibranium.
It's worth billions.
Now so are you.
24 dni, 24 filmy.
Keep your friends rich and your enemies rich and wait to find out which is which.
Sam jak policzę filmów, to ile będzie mieli?
Tony Stark used to say that. You're one of his.
Don't compare me with Stark.
To bardzo dużo. Nawet więcej niż 24 filmy.
Aw, Junior. You're gonna break your old man's heart.
If I have to.
Okej.
Jakbym robił pojedynczo.
Shoot them! Which ones? All of them! Drop him!
Może kiedyś się wydarzy, to sobie powstanie jakaś seria, która będzie miała mniej odcinków niż jeden. No to zobaczymy. To zobaczymy jeszcze. Okej.
Wow, this guy is fast. Thor, how about tricking him into picking up your hammer?
Wow. To może spuścić. Dobrze. Mhm. Jest? Mamy. Mamy. Mhm.
Okay. That one's on me.
Dobrze. Mamy. Jest. Mamy. Mamy. Jest. Mamy. Jest. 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 Thor. O.
Hello. O nie. Mam na niego pewien pomysł. A to jest pomysł czarną wdową trochę. Trochę pomysł czarną wdową, ale mądry. Dobra. Git. Dobrze. Mamy. Okej. Mhm. Dobra. Thor. <laughs>
Stay down, kid.
Jest. O nie, Wanda. Nie. Nie. Stójcie chwilę. Na nie mam lepszy plan. No. I mamy.
Guys, is this a code green?
Co jest? Kot zielony.
It's time for some mind games.
Czas na małą rozgrywkę.
Thor, status. I am mighty.
Nie. Stójcie. Dobra. Git.
This is going very well.
Git. O nie.
Nie. Kto to jest? Mad B. Czarna wdowa. C. U. Dobra. Mamy trzy wspomnienia najgorsze. Każdy z nich ma jedno. Każdy z nich ma jedną. Widzę. Widzicie, każdy ma z nich jedno wspomnienie. Każdy z nich. Fajnie to zrobili, powiem wam. Fajnie to zrobili. Fajnie. Dobra, idźmy dalej.
Again.
You'll break them.
O.
Only the breakable ones.
Mhm. Jest. Mamy. Kolejne wspomnienie. To będzie chyba wspomnienie... Chyba będzie wspomnienie Kapitana Ameryki, tak.
Are you ready for our dance?
Tylko bez hełmu. To jest jego wspomnienie. To jest jego wspomnienie. To jest jego wspomnienie. To jest jego. Wiem. Okej. Mhm. Wspomnienie Thora.
Is it him? Is that the first son of Odin?
Co to on? Ale powiem wam, że tej grze bardzo fajne są miejsca do kupowania.
I know your eyes.
To moje oczy.
Oh, they see everything.
Wiem, widzę, wszystko widzę na cele.
They see you leading us.
Widzicie?
Can you not see it? You're a destroyer, Odinson. See where your power leads.
Dobrze. Mamy. Git.
Not a fan.
Nie przypadam.
Yeah, you better run.
Nie tak lepiej z tej.
I'm all right.
Nie, nie jestem
I want the big one.
Chcę tego dużego.
The vibranium's getting away.
Ech,
And you're not going anywhere.
Of course not. I'm already there.
Oczywiście, że nie, ja już tam jestem.
You'll catch on. But first, you might need to catch Dr.
Czasami też, ale najpierw będziesz musiał trzymać do doktora Bannera.
Banner.
Okej.
Natasha, I could really use a lullaby.
Zarąbista misja.
Oh, that's not gonna happen.
Zarąbista.
For a while. The whole team is down.
Zarąbista misja. Word. Okej. Patrzcie.
That witch is messing with your mind. You're stronger than her. You're Bruce Banner. Right. Don't mention puny Banner.
Bruce Banner.
Doesn't look like we'll be getting a lullaby anytime soon, guys. Better suit up. Veronica should be able to help with that.
Deploying.
Jest! Patrzcie, mamy pancerz. Iron Heart. Pierwszy raz ten pancerzu. Pierwszy raz ten piękny pancerzu. Patrzcie. Mamy. A, praw.
Dobrze, mamy.
Deploying.
Jest. <laughs> Kurczaki. Pięknie. <laughs> O nie. O nie. Jest. O nie. Ile mamy? Tu, trzy postacie. Jest.
Deploying.
Jest. O. Lepszy kostium. Dobra. Git. Git. Dobra. Słuchajcie mnie.
This district is not safe. Please vacate the area for your own safety.
Jest?
Go to sleep, go to sleep, go to sleep.
No sleep? No sleep.
Go to sleep, go to sleep, go to sleep.
He. Idź spać. Idź spać.
Okay, pal, we're gonna get you out of town. Not that way, not that way.
Nie tąd, nie trąd. Okej.
I'm sorry.
Przepraszam. Przepraszam. Nie. Dawaj, Tony. Dawaj, Tony. Dawaj, Tony. To jest twoja robota, Tony. Jezu, jak budowle Lego. Często jak padnie, mam auto, całe budowle się rozwalają jak klocki Lego. To była fajna animacja. Zarąbista misja, powiem wam. Puść ten gniew. Zarąbista misja. Dobrze.
Stay in stealth mode and stay away from here.
Poznaj... No, nie zbliżajcie się tam.
So, run and hide.
Chcieli bawmy się.
Until we can find Ultron, I don't have a lot else to offer.
Dopóki nie znajdziemy Ultrona, nie mam wiele więcej zapowiedzi.
If you want to get some kip, now's a good time because we're still a few hours out.
Jeżeli chcecie wziąć sobie okay, kilka godzin
A few hours from where?
Safe house.
do kryjówki. Okej.
Honey, I'm home.
Okay. Hej, jestem w domu.
Company. Sorry, didn't call ahead.
Przepraszam, nie użyłem.
Thor. I need answers.
Tor. Potrzebuję Nie, tutaj nie idę.
I won't find them here.
Nie idę.
Hey guys, starting to get a little cold out, huh?
Laura.
I don't suppose you'd mind chopping some firewood for later.
Barton.
I think Clint hid the axes around here somewhere so the kids wouldn't find them.
Dobrze, tutaj kończymy. Ja wam dziękuję za odcinek. Jak się odcinek wam podobał, zostawcie 3 do 4 łapek w górę. Jak powiedziałem, jak zostawicie 10-11 łapek w górę, to wam na kolejnych dwóch odcinkach wam powiem, kiedy nowy Nexorcraft wyjdzie i jak się będzie pojawiał, wam powiem. Jak zostawicie 10 łapek w górę po tym odcinku albo 12, to wam powiem o nowym Nexorcrafcie więcej. Na razie, Elko Bajo i widzimy się w kolejnych odcinkach. Elo.